Głowice już leżą, czekają na zamontowanie, ale chciałem parę słowa jeszcze o nich opowiedzieć. To są oryginalne głowice Harley'a od Touringa 2000, od Twin Cama 96, Touring 2009, ale z pewną zmianą. Zmiana, która jest tutaj na pewno widoczna, to jest ta historia. Co to jest właściwie? Popatrzmy sobie z drugiej strony. Z tej strony wygląda to w ten sposób. To jest zawór. To jest zawór ACR. ACR, czyli Automatic Compression Release. Zawór, który w czasie rozruchu silnika jest otwierany, żeby zmniejszyć kompresję. Jeżeli tego nie zrobimy, to przy silnikach rzędu 110, gdzie to pracowało przy 110, 110 cali, jest duża szansa, że rozrusznik nie dałby rady zakręcić. Gdzieś by się blokował, ewentualnie odbijał, więc to jest taki dodatek. Myślę, że przy 103 też będzie to bardzo fajnie pracować. Działa to tylko wtedy, gdy próbujemy uruchomić silnik. Później zawór jest zamykany i w czasie działania silnika już nie jest używany. Okablowanie zostało dołożone. I zaraz Wam nawet pokażę. Tutaj w tym miejscu to są te dwa dodatkowe elementy, które po prostu zostały dołożone. Jeden z przewodów jest do sterowania podłączony. Także ten silnik jest pełen niespodzianek. Ten konkretnie, który ja tutaj mam. Jest cała masa elementów, które klient wcześniej sobie założył. No i teraz musimy to jakoś ogarnąć, żeby z tymi mniejszymi 103 to wszystko zadziałało. Zacznijmy od głowicy przedniej. Tak, weźmiemy sobie nową uszczelkę. Tamte 110 są już wiadomo, 110 nie nadają się, są za duże. Teraz numerami, tymi tutaj nabitymi numerami, dajemy uszczelkę do góry. Zakładamy sobie tutaj na piny. Jest ok, niech sobie będzie. Teraz głowice, jak już wspomniałem, są oznaczone. Jest FK tutaj, czyli front. I to jest nasz front. Będziemy je sobie tutaj zakładać za chwileczkę.
Dobra, to wszystko ładnie siedzi. Są śruby różnej długości. Tak jak widzimy, te dłuższe będą szły siłą rzeczy z tyłu, te krótsze tutaj, ale tutaj jest taki mały myk. Trzeba te śruby naoliwić. To nie jest tak, że dajemy tutaj jakiegoś Loctite'a czy cokolwiek, tylko śruby. Właściwie to powinienem śruby, tą część wystającą naoliwić. I tak samo musimy naoliwić tutaj denka tych śrubek. Tak? Tak, żeby ten moment, który rzeczywiście uzyskają, był taki jak potrzeba. One powinny się lekko wkręcać. Każdą z nich trochę oleju. Nie za dużo. Czyli nie dajemy tu żadnego Loctite'a, tylko wręcz przeciwnie, mamy dać oleju. Wkręcamy je ręcznie, na ile się da. Dokręciliśmy ręcznie, czyli tak jak mówię, to jest jedynka, dwójka, trójka, czwórka i w tej samej kolejności teraz będziemy dokręcać już z momentem. <clears throat> Pierwszy moment, który będziemy używać, to jest między 13,5 a 16 Nm. Ja ustawiłem sobie 15 i jedziemy dokładnie z tą samą kolejnością. Niestety muszę wziąć przedłużkę i jedziemy do jedynka, dwójka, trójka, czwórka. Teraz zwiększymy do między 20 a 23 Nm, tak? Czyli mamy tutaj, mam na 22 ustawione i jedziemy z tą samą kolejnością. 22. Niestety nie przykręcony. Raz, dwa, 3, 4. I teraz ostatni punkt, który musimy zrobić, to musimy dokręcić o 1/4 obrotu. 1/4 obrotu, czyli weźmiemy normalny klucz i musimy dokręcić o 1/4 obrotu. Mamy tak i dokręcamy o 1/4 obrotu. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte. I są dokręcone. Teraz zajmiemy się tylnym, ale już mamy założone. Dwójka mamy, teraz to będzie trójka, jeszcze jeden. Opsa, mamy. I mamy to. Podsumujmy zatem kolejności. Jeszcze raz. Tu mamy przednią głowicę. Kolejność dokręcania była tak. Jedynka, dwójka, trójka, czwórka. A w tylnej mamy tutaj jedynka, dwójka, trójka i czwórka.